Hej, hej, tu Masło, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek, taki nietypowy, ponieważ jest to poradnik. I dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować Null's Brawl na telefon. Pierwsze, wchodzicie w przeglądarkę Google, wpisujecie Null's Brawl, tak jak ja. Klikacie w ten link, taki, który ja. I, i naciskacie click here. Ym, pobierz, bo ja, po, bo ja pobrałem, więc teraz muszę ponownie pobrać. Dla prezentacji oczywiście, <laughs> dla moich ukochanych widzów wszystko. I teraz nam się pobiera. Czekamy, aż nam się zainstaluje. Już nam się instaluje. Jak nam się zainstaluje, klikamy otwórz. Przygotowuję aplikację, więc czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Za chwilę powinno być. Klikamy instaluj. I znowu czekamy, bo nam się jeszcze instaluje. Czekamy. I czekamy. I czekamy jeszcze z pięćset lat. I czekamy jeszcze trzysta lat. Okej. Null's Brawl, jak się już jest, skanuje nam. Naciskamy uruchom, no i, no i już nam wtedy wchodzi do Nullsa. Jeżeli poradnik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subika na kanale, jeżeli jesteście nowi. Możecie w komentarzach pisać pomysły na kolejne odcinki, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!